Witamy z takiego fajnego lasku. Było ciemno wcześniej, nie nagrywałem. Trochę się jaśniej zrobiło. Jest parę dziurek wykopane, większość to śmieci. Z tej dziury tu wyszedł jakiś kieliszek aluminiowy. Kiranerton czy coś takiego. A wcześniej pół trębacza. Był jakiś żołnierzyk ołowiany, ale ino połowa. Ale szukamy dalej. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj wyjdzie. Jest tam jakiś dzik na horyzoncie. Chyba coś ma. Ma tam szuka, grzebie. Idziemy zobaczyć. Co tam masz?
Bum buma.
O! To fajne autko.
Mercedes 450.
No.
Ale to był jakiś rzucik.
O! Łuska. Z zegarka, jakiś śmietnik, ja? A to jest lampki, nie? Na stole.
A bez lampy, no.
No.
To mnie interesuje. Ale jest klamerka tu.
Albo jakiś stopek, nie?
No, ale to nie jest ołów, bo się nie wygina.
No. Nie, to nie.
To by srebro było.
Ołów to by było miękkie.
No to przybiłbyś, ale by było białe, białe zaraz.
No. Co, przerwa?
No.
Pewnie. Robimy przerwę. Długo, długo nic nie było. Tam ktoś kopie. Tu jest dołek. A z dołka taki jakiś łańcuszek ze zdupką. Nie wiadomo, z czego to było, ale jest. Tu był łańcuszek niedaleko. Kolejny sygnał wykopany. Coś okrągłego, ale z dziurą. Chyba ktoś gwizda. Nie wiem. Jak będzie coś ciekawego, to wrzucę tu zdjęcie.
A mówią, że nie ma grzybów w lasach. Tu jest fajny.
Tam jest drugi taki już malutki.
No, tu. Taki malutki. Tam.
Tam jest trzeci taki duży.
No. I tu.
Nie mam co wziąć, bo bym ją wziął.
No. Zostanie dla kolejnych.
Co?
No.
Ciekawe, czy zdrowy. Zdrowiutkie.
Ale tamten to już chyba w połowie jest zgnity. No, żebyś miał na jajecznicę, kurwa.
Jajecznica.
Ja.
Jajecznica.
<laughs> To może być tu więcej, nie?
Taki to basan, nie?
No.
Ten jest zdrowy. Ten jest jeszcze młodszy od tego brązowego.
Ja? No.
Że go już pleść dorwała.
Ja. To już jest w połowie
Weź go. Spleśniło.
machnięty.
Ty, to go żywica z drzewa dorwała.
Aha.
Bo jest żywica normalnie.
Stwardnił.
Tak.
<laughs>
Tej brzozy. Ale zdrowy jak byk, patrz.
Mhm. Ja, bo to jest nakopane.
No. Ja go obgryzłem.
Mhm. Wołają, to coś mają. <laughs> Czeka.
Panie. Ale konkret.
O kurde. Ale super, kurwa, jedna marka.
Pod samym krzakiem, aż się zdziwiłem.
Ja pierniczę.
Ale mówię, zastanawiałem się właśnie, mówię, przy tym końcu więcej śmieci zaczyna wyłazić, nie?
Kurde, no. Normalnie gratulacje, kurwa.
Życie sobie ułożyłem.
Piękne. <laughs> No.
Pikne.
To jest strzał roku.
No.
Elegancko.
Ładna, czyściutka, nieściorana, 75.
I teraz szukać reszty, czy nie ma złotej.
Gittenburga teraz trzeba szukać.
Mhm.
75.
Tak. Co sprzęt, to sprzęt.
Nie.
To Atrex, nie Versa. Dzisiaj to mam polmosowy dzień. Same polmosy. Ale coś z monetki mi też wyszło, ale chyba będzie PRL. Aluminium. 10 groszy. Dużo śmieci się wykopuje. Bardzo dużo śmieci. A teraz coś okrągłego skoczyło, ale nie wiadomo co. Wyczyszczę. Jak będzie coś fajnego, to wrzucę zdjęcie.
Teraz z tej dziury wyszedł numerek jakiś. 913 chyba. Jeszcze z jakimś mocowaniem. Wysoki sygnał 91. Coś tu widać? Co tu widać? Jedna, druga. Mario! Petarda! Tyś miał dzisiaj petarda? A ja mam pół petardy. No. Jeszcze my o tym gadali dzisiaj.
Połówka.
Ja.
Jak pięknie.
<laughs>
Ja od lampy zobacz cały.
Lampa.
Cały knot. Wiesz?
A tak to cała torba śmieci, kurde.
Jeszcze zobacz, jak kręci to wylazi coś.
Kręci się, nie? Ja.
No.
Się działo.
Jeszcze knot wyjdzie i zapolimy świeczkę.
<laughs> Kurde, setki polmosów, kurde.
No jest dużo, no ale wyłazi.
No, ja. Coś się zaczyna dziać, tu było te pół marki srebrne. A tu mam kolejna monetka. Świeża. Na wierchu było, niepotrzebnie kopałem. 2 złote. Współczesne. Kolejny sygnał wysoki, ale tym razem guzik z plastyny. Znów niedaleko ambony. To jest taki kawałek czegoś wyszło. Czy bransoletki? Czego? Nie wiadomo. Idziemy zapytać eksperta, co to jest. Zobacz. Ale to chyba jest za lekkie, nie? Na srebro.
Polmos.
To aluminium. Nie?
No to pisze metal z tyłu.
Czy?
Met. Widzisz?
Mhm.
Metal.
Mhm. Pisze, jo?
Ta met.
Mhm.
To była odpustówka.
No mi się też tak właśnie daje jakoś chyba to.
Odpustowa. Pisze tu meta.
Mhm.
Met.
Trzeba by mieć jeszcze bryle. <laughs> Dołków natrzaskane. Kolejny dołek. Kolejna monetka. Ty chyba dzisiaj coś wspominał o boratynce, nie? Ale ja nie wiem, czy to jest boratynka, czy nie, bo
Boratynka to jest raritas.
Bo jest takie fest malutkie, ale jest wytarte chyba już, tak że nie widać, nie?
Teraz zobaczymy. Mokrego trzeba być. Coś było nabite.
Już chyba wytarte, nie?
Podkładka to jest, panie.
Podkładka będzie.
Podkładka pod baterię od latarki.
<laughs> A może być, ja.
Żeby się latarka nie zjarała.
Bo tam nic nie ma, nie?
Co?
No bo tam nic nie ma chyba.
Panie, jest tu coś.
No.
Są znaki w koło i to będzie najprawdopodobniej Boratini.
A widzisz, a dopiero my gadali. <laughs>
Teraz gadamy o Rzymkach.
O Rzymka gadali. Złotych jeszcze. <laughs> A nowe szukanie, kurde.
Panie Rutyna, co pan produkujesz? Za szmelc.
<laughs> O kurde. Tak, kończymy na dzisiaj. Jeszcze podsumowanie zrobimy. A nasi tu byli. Przyszedł czas na podsumowanie złomu. Kurczę, to coś tam jest, nie? Złomu.
O.
Pełno. I co tam? Monetki, 10 fenigów. A, to kurde. 10 fenigów, tu jeszcze masz ta markówka, nie? To też jest złotówka.
No ty.
Złotówka.
5 groszy PRL.
5 groszy, od 49, dwa fenigi, piesek fajny.
Antoniego.
Ta. A u mnie jedna druga marki to jest boratynka, 2 złote, guzik i pierdółki. To nie wiadomo, bo już zeżarte jakieś Adelfinia pewno. Pewno tyle. No, ale elegancko.
Mało ściurana.
No. No. To tak, to do następnego, cześć.
Mało ściurana.
No i sprzęt się zepsuł.
Co zrobi?
No.